No to od razu tak sobie myślę, że zarówno ten kogut, jak i zdobyta bramka cieszy, ale tylko tak połowicznie.
No dokładnie, no, znowu udało mi się strzelić gola, ale no znowu remisujemy, no i nie może być tej radości w pełni dzisiaj.
Tych sytuacji dzisiaj było chyba najwięcej z tych wszystkich ostatnich meczów.
No tak, też mi się tak wydawało z boiska, że dzisiaj już to wyglądało trochę lepiej w ofensywie. Kilka razy zbliżyliśmy się pod bramkę Pogoni. Mieliśmy no, chyba najwięcej z tych meczów ostatnich sytuacji podbramkowych, no i dlatego tym bardziej boli, że znowu remisujemy.
Bramka z twojej perspektywy, tym razem nie głową, a nogą. Co się stało?
No, miałem piłkę na nodze po prostu i jakoś odruchowo wystawiłem, także no, idealnie wpadło. Nic, tylko się cieszyć z tego.
Kolejny mecz i znowu trochę krwi zostawiłeś na boisku.
No tak, znowu dostałem w pierwszej połowie, no ale to najmniej chyba taki poważny uraz tutaj, warga rozcięta tylko lekko.
Kolejny mecz w Kielcach, no to już kolejny finał chyba w wykonaniu Górnika, który trzeba wygrać.
No my te finały mamy co tydzień praktycznie. No każdego spotkania podchodzimy z nastawieniem, żeby wygrać. No, jak na razie no, ostatnio nam się to nie udaje, no należy tylko mieć cały czas nadzieję i dalej pracować, żeby w końcu się przełamać.
Dzięki wielkie. Zacznę od tego, że miłe przywitanie kibiców twojej osoby.
No na pewno wielkie wrażenie i szacunek ja mam dla kibiców, bo wiadomo, też jestem kibicem, jestem wychowankiem Górnika, no i fajne to jest uczucie wrócić tu do Zabrza na stadion i zagrać na tak pięknym stadionie.
Zagrać, ale zremisować. Tylko zremisować, czy jesteście zadowoleni z tego punktu?
Nie, przyjechaliśmy tu walczyć o 3 punkty, bo wiadomo, dawno nie wygraliśmy spotkania, potrzebujemy tych punktów. Chcemy, wiadomo, grać 4 mecze u siebie w rundzie mistrzowskiej i na to liczyliśmy, trudno, nie udało się, no ale Górnik też miał swoje sytuacje i wydaje mi się, że ten remis jest tam w miarę sprawiedliwy.
Kłopoty z obroną strzału Bartka, bo strzelał nogą, a nie głową, a zawsze strzela głową.
No dopiero w powtórce widziałem, że strzelił nogą, to gadałem właśnie teraz po spotkaniu z nim. No trudno, trafił dobrze, no, na naszą niekorzyść, no ale fajnie, że udało nam się wyrównać na 1-1 i chwała za to chłopakom.
Górnik się utrzyma?
Na pewno.